Rozdział IV. Wspólny lot. I jak, możemy lecieć? Spytał Bartek. Tak, odparł Maćko, wstając. Jeszcze jedno. Ja polecę pierwszy, a ty polecisz za mną po 30 sekundach i będziesz próbował mnie dogonić. To będzie próba przygotowująca do wyścigu. Ja będę lecieć tam. Bartek wskazał na słup z lampką na skraju wsi. Potem polecimy spokojnym lotem do miejscowości docelowej. Okej? W porządku. Lećmy. Bartek poleciał, a Maćko zaczął odliczać 30 sekund. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zanurzył się w monotonii odliczania, a Bartek leciał powoli, tak aby był widoczny, lecz na tyle szybko, żeby Maćko nie mógł go jednym machnięciem skrzydeł dogonić. W końcu wybija liczba 30. Maciek rozejrzał się po niebie i lekko po lewej zauważył Bartka. Wzbił się w powietrze i zaczął energicznie machać skrzydłami. Bartek był już niedaleko. Maćko z rozpędu go wyprzedził, przeleciał nad słupem, po czym zawrócił i krążył nad słupem przez chwilę. No dobrze, teraz już na spokojnie polecimy do moich kolegów, powiedział Bartek, krążąc po niebie. Daj mi jeszcze 5 minut, powiedział lekko zdyszany Maciek i przysiadł na słupie. Po około 5 minutach polecieli spokojnie do Godurowa. Przelecieli nad wsią i lecieli nad polem, a później lasem. Czym się interesujesz, Maciej? Spytał w locie Bartek. Szczerze mówiąc, to niczym. Wiesz, otworzyłem oczy, zobaczyłem rodziców i poznałem ich znajomych. To tyle. A i jeszcze poznałem ciebie. Tak, pierwsze chwile życia. Rozumiem. Nic jeszcze nie jest stracone. Przed tobą podróż, nowe znajomości i oczywiście, jeżeli lecicie do Grecji i Włoch, pizza, serfeta. Poznasz, mój kolego, te smaki. Będziesz palce lizał, a oczy na widok tych pyszności będą się świecić jak słońce.
Maciek wsłuchiwał się w ten monolog o tym, co go spotka, i na samą myśl o tych rzeczach nie mógł opanować wyobraźni. Tymczasem przelecieli nad miasteczkiem i znowu lecieli nad drzewami oraz polami za nim. Zatapiał się w tej opowieści tak bardzo, że ani pytania nie usłyszał, ani miasteczka nie zauważył. Maciej! Maciej! Hej, słyszysz mnie? Maciej wynurzył się z otchłani rozmyślań i potrząsnął głową. Co mówiłeś? Spytał, odwróciwszy głowę i spojrzawszy na Bartka, jakby się dopiero co obudził i był pełen zapału na nowy dzień. Pytałem, czy mogę razem z tobą polecieć do Grecji. A twoja rodzina nie ma planów? A wiesz co, jestem samotnikiem i ty jesteś moim pierwszym kolegą. Ja sam też nie mam planów i zabiorę się z każdą grupą, która mnie przyjmie. Proszę, nie drąż tematu. Maćko był nieco zszokowany tą informacją. Lecieli w ciszy nad bezkresnymi polami. W pewnym momencie Maciek powiedział. Jednej rzeczy ci nie powiedziałem. Bartek odwrócił głowę i spojrzał z zaniepokojeniem. Z Wenecji lecimy jeszcze do Maroka. Bartek głośno odetchnął z ulgą. Przelecieli nad drogą numer 434 i zbliżali się do celu. Ja już się bałem czegoś strasznego, odparł Bartek. Nie zniechęciło cię to do lotu ze mną? Nie, co ty. Przynajmniej zwiedzę świat. Jakbym się zmęczył podróżowaniem i nie chciał dalej lecieć, choćbym mógł, to mogę przecież zostać na przykład w Grecji. Ale jak będziemy się mogli widzieć, jeżeli ty zostaniesz w Grecji? Nie będziemy mogli, ale spokojnie, jestem wytrzymały i polecę z tobą. A co jeśli będziesz zmęczony i nie polecisz ze mną? Spytał ze smutkiem w oczach Maciek, a wiatr wyrywał łzy z oczu. Nie dramatyzuj. Teraz mi się przypomniało, że jest coś takiego jak telefon. Tylko że ja nie mam. We wsiach i miastach jest coś takiego jak budka telefoniczna. Można stamtąd zadzwonić na wybrany numer. Co prawda coraz rzadziej ich się używa, lecz w dalszym ciągu są. Więc możesz podlecieć do takiej budki, wejść do niej i wybrać mój numer. I będziemy mogli rozmawiać, jeżeli z tobą nie polecę. A i jeszcze możesz poprosić rodziców, by kupili ci smartfon. Ważne.
Za rozmowę w budce telefonicznej się płaci za każdym razem, a jeżeli kupią ci rodzice telefon, to płacą miesięcznie za odnowienie umowy. Z powyższej wypowiedzi Bartka Maciek zrozumiał tyle, że musi pójść do rodziców i poprosić o telefon lub poprosić o pieniądze. Byli już nad polem, w końcu dolecieli do celu. Podróż upłynęła na rozmowie i nie była męcząca. I jak? Podoba ci się latanie na dłuższe dystanse? Jednak nie jest tak źle. Nawet miło jest lecieć długo. Samemu to bym się zmęczył i znudził. Razem jest raźniej i nie tak nudno. Bałem się, że nie będę miał sił. Jak się najesz porządnie przed lotem, to nie będzie problemów, powiedział już na ziemi Bartek. Pole było znacznie mniejsze od tego, na którym przed godziną był Maciek. Otoczone z jednej strony lasem, a z drugiej ruchliwą drogą. Gdzie jest woda? Spytał w pewnej chwili Maciek. W tym lasku jest niewielkie jeziorko. Bartek wskazał na małą przecinkę w lesie. Maciek poszedł się napoić. Woda w jeziorku była bardzo przejrzysta, a przy brzegu nawet ciepła. Po mniej więcej 5 minutach wrócił. Wiesz co, Maciek? Zaczął Bartek, kiedy Maćko wrócił. Co? Spytał Maciek. Po co macie lecieć do Grecji, jeżeli lecicie do Maroka? Nie opłaca się. Lepiej polecieć do Włoch i skierować się od razu do Maroka, albo jeszcze lepiej przez Hiszpanię do Maroka. Zaoszczędzicie czas i energię. To ma sens. Więc spróbuj przekonać rodziców do zmiany planów. Najedli się i polecieli z powrotem.